Radio Katowice.
Gościem Radia Katowice jest prezes Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, ponieważ przed nami kolejne spotkanie ze strefą, a z naszym gościem, prezesem Januszem Michałkiem. Dziś o nieco nietypowych działaniach strefy, czyli o kształceniu kadr, bo wydaje się, że tych miejsc kształcenia, ośrodków kształcenia mamy w regionie dużo, a przedsiębiorcy mówią, że potencjalni pracownicy nie są tak przygotowani, jak oni by chcieli. Skąd się to bierze? Dlaczego?
Proces kształcenia młodego człowieka jest wieloletni, a potrzeby rynku czy naszych klientów są dynamicznie, czy zmieniają się dynamicznie. I dlatego my chcielibyśmy być takim pomostem między przedsiębiorcą, naszym inwestorem, tym, którym go już mamy, albo i tym, o którego zabiegamy, żeby realizować jego potrzeby doraźnie, od razu. I dlatego te wszystkie nasze działania związane z szeroko rozumianymi szkolnictwem branżowym, dualnym, no to idzie w tym kierunku. Przypomnę, że przecież to my byliśmy tym pierwszymi w Polsce, gdzie 3 lata temu wspólnie z Politechniką Śląską otwarliśmy studia dualne, gdzie młody człowiek pół roku pracuje, pół roku się uczy. Otwieramy dla naszych klientów klasy branżowe, jak niedawna inicjatywa z firmą Opel, obecnie PSA, czyli 3 klasy branżowe w Tychach. Powstał wspólnymi siłami również z Politechniką, z Wydziałem Organizacji Zarządzania Klub Innowatora, prestiżowa platforma dla młodych ludzi, żeby im pokazać te nasze doświadczenia w regionie, doświadczenia ludzi, którym się udało w biznesie i pokazać im, że warto tutaj po prostu zostać, że warto tu się uczyć, warto tutaj mieszkać i są bardzo dobrzy pracodawcy, którzy funkcjonują. Więc my wiemy, jak bardzo ważne jest to szkolnictwo dualne. Niedawno przecież też musimy się pochwalić. Podpisaliśmy z marszałkiem województwa śląskiego duży projekt, prawie 20 milionów, Śląskie Technostaże. To jest właśnie odpowiedź na pytanie pana redaktora, jak w sposób bardzo szybko, jak przygotować pewne elementy finansowe, pomóc zdywersyfikować temu przedsiębiorcy, żeby on nie ponosił ryzyko z wykształceniem tego człowieka, do tego, żeby rozwiązać właśnie problem wysoko kwalifikowanych kadr, bo to jest ważny element do uzyskania w obecnych przepisach tej decyzji o wsparciu. Są dodatkowe punkty za wysoko kwalifikowaną kadrę, wysokopłatną kadrę, więc każdy punkt, który pozwala temu przedsiębiorcy uzyskać to finansowanie, jest ważny. Dlatego te nasze działania.
A Państwa i moim gościem był dzisiaj prezes Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, dr Janusz Michałek. Dziękuję bardzo.
Do widzenia Państwu. Dziękuję bardzo.
Radio Katowice.